Cześć Maciek.
Cześć, hejka.
Dzisiaj Fuks dwa, powiedz, jak ty się czujesz w ogóle, że ty możesz zagrać w filmie, który powraca do kin po dwudziestu pięciu latach?
Cieszę się bardzo. No, e, jest to film kultowy z lat dziewięćdziesiątych. E, I jestem, jestem dumny i cieszę się, że przede wszystkim mogłem zagrać z takimi, z tak, w takiej obsadzie aktorskiej, tak? Z, obok Maćka Stuhra, Cezarego Pazury, pana Janusza Gajosa. To wielkie wyróżnienie, więc jestem szczęśliwy.
A powiedz, czy zaskoczyło cię troszeczkę e, scenariusz tego filmu, ponieważ tam, e, w, w tamtej części pierwszej zupełnie role między ojcem a synem były zupełnie inne niż teraz, prawda?
Tak, no to jest taki trochę odwrócenie tej relacji, bo tam e, Maciej z tym ojcem się nie lubił, a tutaj ta relacja jest dobra i przeciwnik jest gdzie indziej, więc dzisiaj słyszałem, jak reżyser mówił, że to jest arebur scenariusz. Nie wiem, co to znaczy, ale <laughs> brzmi mądrze i e, wydaje mi się, że to jest jakieś takie odwrócenie. E, no i co? I ch- chyba to działa. No ja też mam taką dobrą relację z moim tatą, e, opartą na przyjaźni, mm, koleżeństwie, więc odnalazłem się w tym fajnie.
A co było największym zaskoczeniem u ciebie, jak kręcono ten film na planie? Coś cię zaskoczyło szczególnie?
Ciekawym doświadczeniem było to, jak na początku ja przychodziłem na plan i był Maciek i ja się stresowałem Maćka, później przychodził Czarek i wtedy ja i Maciek już milkliśmy i Czarek opowiadał historię, a potem przychodził Janusz Gajos i już wszyscy zamil- byliśmy po prostu cicho i wpatrywaliśmy się w legendę i biliśmy mu pokłony, no. Więc ciekawe była taka międzypokoleniowość tego wszystkiego.
A właśnie, ty jako młody aktor, no już z pewnym doświadczeniem, a mimo wszystko grasz od najmłodszych lat. Czy ty czujesz na przykład jakąś krępację, e, grając przy takich osobach, które już są wiele lat?
No jasne, oczywiście, że tak. E, krępowałem się przy Maćku Stuhrze i przy panu Januszu Gajosie. Chyba najbardziej przy Maćku w ogóle, nie wiem czemu. Może dlatego, że
Ale co, bałeś się ich oceny?
nie no, wychowywałem się na filmach, których oni, w których grał, tak. Kocham Chłopaków nie płaczą, e, Poranek Kojota. Chodziłem często do Nowego Teatru, w którym on też grał, więc takiej, wiesz, perspektywy młodego aktora grającego, e, będącego w szkole teatralnej, no to pan Maciej jest legendą. Jak zresztą jak i Czarek, i Janusz.
Kochany, z serii prywatnej, ty masz tutaj swoje kawiarnie w Warszawie. Czy szykuje się otwarcie kolejnej?
Nie, nie, nie. Już wystarczy.
Dlaczego?
I to już jest ograniczona ilość rzeczy, którymi jesteśmy w stanie się w życiu zająć i e, czas powiedzieć stop.
A ty widzisz w ogóle różnicę na przykład w tej inflacji, która odbija się na przykład na różnych kawiarniach, restauracjach? Czy ty tego też jakoś zaznałeś w pewien sposób?
Usługi e, aż tak bardzo tego nie czują.
Okej, a cenowo?
No, no rosną ceny, tak? Więc to, to jest fakt.
Czyli zadam ci pytanie wprost. Paragon grozy u Macieja będzie czy nie w tym roku?
Nie wiem, co, nie, jaką mamy definicję, jaką ty masz definicję paragonu, paragonu grozy, ale staramy się, żeby ten experience był jak najlepszy. Robimy też dużo fajnych darmowych koncertów, szczególnie w wakacje e, dla mieszkańców Warszawy, ale przede wszystkim Mokotowa. Także myślę, że staramy się zachować jakiś balans zdrowy.
Okej, jeszcze pytanie tylko ostatnie. Kto jest dla ciebie taką najpiękniejszą Polką, polską aktorką w showbiznesie, którą znasz albo którą chciałbyś poznać?
Najpiękniejszą Polką jest moja mama.
A aktorką?
A aktorką... E, a aktorką... Hmm. Może... Może kto... Kto jest najpiękniejszą aktorką?
No, ciężkie pytanie widzę.
Ania Dymna. Pani Ania Dymna, moja profesor ze szkoły teatralnej.
Pozdrawiamy serdecznie.
E, tak jest.
Dziękuję ci bardzo i życzę miłego oglądania filmu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dzięki.